Jak wyglądały najdłuższe paznokcie w historii, które rosną nam szybciej, a które wolniej i dlaczego je obgryzamy? Dziś mamy dzień paznokci, więc jeśli jeszcze mnie nie obserwujesz, to mnie zaobserwuj, a nie przegapisz żadnego dnia i napisz teraz w komentarzu, jak długie obstawiasz będą paznokcie rekordzistki w tej kategorii, a na koniec filmu zobaczymy, czy byłeś blisko. Jedziemy. Numer 1. Paznokcie rosną szybciej latem niż zimą. Paznokcie u rąk rosną zaś szybciej niż te u stóp, paznokcie ręki dominującej rosną szybciej niż tej drugiej i najszybciej rosnącym paznokciem jest paznokieć palca środkowego. Numer 2. Obgryzanie paznokci jest nawykiem kompulsywnym, często związanym ze stresem, lękiem, nudą albo koncentracją. Dotyczy nawet 20-30% populacji, a zwłaszcza dzieci i młodzieży. Niektóre badania sugerują, że osoby obgryzające paznokcie są często perfekcjonistami, bo łatwo denerwują się, gdy coś nie idzie po ich myśli. I numer 3. Obecnie rekord Guinnessa w kategorii na najdłuższe paznokcie na świecie należy do Diany Armstrong ze Stanów Zjednoczonych. Jej paznokcie miały łączną długość ponad 13 metrów, co daje około 1,3 metra na palec. Żeby to zobrazować, wszystkie razem wzięte są dłuższe niż autobus. Diana nie obcinała paznokci przez 25 lat. Decyzję tę podjęła po śmierci swojej 16-letniej córki, która dzień wcześniej zrobiła jej manikiur. Dla Diany paznokcie stały się więc symbolem pamięci o córce i formą żałoby. Przy tak absurdalnie długich paznokciach wykonywanie codziennych czynności, jak można się domyślać, graniczyło z cudem, więc Diana miała osobną osobę do pomocy przy tego typu sprawach. Zaś sam manikiur takich paznokci, bo Diana regularnie malowała, trwał nieraz po 20 godzin. Pozdro!